Otwieram osiemnastą sesję Rady Miejskiej w Świeciu. Witam panie, panów, panów radnych, witam pana burmistrza, witam.
czternastego kwietnia odbyła się nadzwyczajna i zarazem osiemnasta sesja Rady Miejskiej w Świeciu. W porządku obrad znalazło się siedem punktów. Na początek informację z pracy Rady w okresie między sesjami przedstawił przewodniczący Rady Miejskiej Jerzy Wójcik, który między innymi zachęcał do propagowania Świeckiej Amatorskiej Ligi Koszykówki. Na czwartkowej sesji radni przy jednym głosie wstrzymującym podjęli uchwałę w sprawie zatwierdzenia i przyjęcia do realizacji planu gospodarki niskoemisyjnej gminy Świecie. Głosowanie poprzedziła dyskusja.
Plan gospodarki niskoemisyjnej był Państwu przedkładany w listopadzie ubiegłego roku. Był on opracowany zgodnie z dostępną nam wiedzą i wymogami przedstawianymi, przedstawianymi przez Urząd Marszałkowski. W trakcie opracowywania warunków przystąpienia do konkursów na gospodarkę niskoemisyjną pojawił się wymóg, że wszelkie dokumenty związane z niską emisją, a szczególnie plan gospodarki niskoemisyjnej, musi być przedłożony do oceny Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu. W związku z powyższym czwartego listopada plan gospodarki niskoemisyjnej został wysłany do Wojewódzkiego Funduszu w celu oceny. Niestety no, wszystkie gminy przedstawiły dokumenty do oceny, dlatego Wojewódzki Fundusz y, tak długo dokument oceniał i de facto uwagi dotyczące naszego dokumentu dostaliśmy w piątek, czyli to było jedenastego kwietnia. Ponieważ konkurs na gospodarkę niskoemisyjną przez Urząd Marszałkowski został ogłoszony dwudziestego dziewiątego marca z terminem składania wniosków aplikacyjnych do piętnastego kwietnia i warunkiem złożenia dokumentacji konkursowej jest również załączenie planu gospodarki niskoemisyjnej, który jest zaakceptowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, oceniony, wprowadzone są do tego dokumentu uwagi i jest on ponownie zaakceptowany i uchwalony przez Radę Miejską. Stąd wyniknęła ta konieczność, że musieliśmy uwagi, które dostaliśmy z Wojewódzkiego Funduszu, wprowadzić i musieliśmy Państwa poprosić o ponowne pochylenie się nad tym dokumentem, ponowne, i prosimy o ponowne jego uchwalenie. Dopiero taki uchwalony dokument pozwoli nam złożyć dokumentację aplikacyjną na konkursy związane z gospodarką niskoemisyjną. Pierwszy właśnie taki konkurs odbędzie się piętnastego kwietnia. Obecnie chcemy złożyć wniosek na termomodernizację obiektów szkolnych. Dotyczy to szkoły podstawowej numer osiem. I dlatego jesteśmy obecnie na etapie opracowywania dokumentacji aplikacyjnej i uchwalania P G N-u. Same zmiany, jakie zostały wprowadzone w planie gospodarki niskoemisyjnej przez Wojewódzki Fundusz, Nie są zmianami radykalnymi. Sam Wojewódzki Fundusz ocenił dość wysoko nasz dokument, uznał, że jest on prawidłowo wykonany, także zmiany dotyczą pewnej formy wyliczeń naszych danych, wyliczeń excelowskich. Tutaj urząd, Wojewódzki Urząd zaproponował wyliczenia ich w innej metodologii, w, met-, w tak zwanej metodologii B A U, C O I. Są to takie specyficzne metodologie, którymi posługują się firmy konsultingowe, no i Wojewódzki Fundusz i te firmy, które dokonują wyliczeń wewnątrz naszego dokumentu. W samym dokumencie nie usunięto żadnych projektów, które proponowaliśmy, nie wprowadzono też żadnych nowych projektów, także wszystkie projekty z zakresu niskiej emisji, które Państwu przedstawialiśmy w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku, są dalej projektami obowiązującymi i wpisanymi do dokumentu. Także istota i treść dokumentu pozostała bez zmian. Na pewno w wielu miejscach zmieniliśmy czcionkę, zmieniliśmy zapis, że dokument nie jest uchwalony w listopadzie, a w kwietniu. Zmieniliśmy jakby uzasadnienie, że liczyliśmy tą metodologią, a nie tą. W niektórych elementach musieliśmy zastosować nową metodologię. Ponieważ sam dokument nie wnosi jakby zmian istotnych dla samej polityki niskoemisyjnej, którą gmina zamierza wprowadzić, pozwoliliśmy sobie ten dokument zaraz po zmianach niezwłocznie do Państwa przesłać w poniedziałek i w dniu dzisiejszym prosić o uchwalenie tego dokumentu, jednocześnie yy, prosząc o to, aby plan gospodarki niskoemisyjnej z listopada stracił swoją moc i zaczął obowiązywać ten z poprawkami yy, uwzględnionymi i otrzymanymi z Wojewódzkiego Funduszu. Dziękuję.
W paragrafie trzecim traci moc uchwała Rady Miejskiej numer sto jedenaście przez piętnaście, ponieważ jest to jakiś dokument, proponowałbym o dopisanie daty, tak jak jest treść uchwały, czyli traci moc uchwała Rady Miejskiej numer sto jedenaście przez piętnaście z któregoś listopada, nie pamiętam kiedy była ta sesja. Natomiast mam trzy pytania dotyczące samego planu gospodarki. Pierwsze pytanie to jest to, co pani kierownik przed chwilą powiedziała. Kto usunął te uwagi i czy za te uwagi, jeżeli zrobiła to firma, która opracowała plan, musieliśmy dodatkowo zapłacić? Drugie pytanie, jakie zastosowano postępowanie przy wyborze wykonawcy planu gospodarki niskoemisyjnej? I trzecie pytanie, czy gmina skorzystała z dofinansowania ze środków Unii Europejskiej, które było przewidziane na opracowywanie planów gospodarki niskoemisyjnej?
Za dwa dokumenty zapłaciliśmy sto trzydzieści tysięcy, więc za P G N to było około siedemdziesiąt tysięcy. Dokładnie ile to panu radnemu Za chwileczkę tą informację przyniosę. Zastosowaliśmy zapytanie o cenę do poszczególnych wykonawców, czyli nie było przetargu na wybór wykonawcy.
Ale w jaki sposób zapytanie?
Zapytania. Mhm. I nie korzystaliśmy z dofinansowania. Taki konkurs faktycznie był ogłoszony przez Wojewódzki Fundusz. Termin był składania do końca grudnia, nie pamiętam, dwa jedenaście bądź dwa dwanaście, to już było kilka lat temu. My z tego co pamiętam nie korzystaliśmy, nie, nie startowaliśmy w tym konkursie.
Jeżeli chodzi o koszty, no na pewno to w zależności jak duże to jest miasto. Ja przejrzałem kilkanaście takich planów. Ceny kształtowały się od trzydziestu pięciu do osiemdziesięciu pięciu tysięcy. No widać z tego, że była to firma dość droga, bo przecież miasto w Świecie nie jest jakąś metropolią, a jednak zapłaciliśmy siedemdziesiąt tysięcy. A skoro zapłaciliśmy tak dużo, to wydaje mi się, pani kierownik, że szkoda, że nie skorzystaliśmy, bo plany były finansowane z Funduszu Spójności w osiemdziesięciu pięciu procentach. No więc mogliśmy spokojnie zaoszczędzić pięćdziesiąt parę tysięcy. Skąd to spostrzeżenie, kiedy patrzyłem na plany gospodarki niskoemisyjnej innych miast, były te znaczki Unii Europejskiej. Stąd też mnie zainteresowało, dlaczego jest tam mowa o projektach współfinansowanych. Ja podam przykłady: Kartuzy, Koło, Bytom, Pruszków, Wyszków i tak dalej, i tak dalej. Czyli miasta, które są pewnie mniej więcej naszej wielkości, potrafiły zdobyć dofinansowanie z Unii Europejskiej i zaoszczędzić pięćdziesiąt parę tysięcy. U nas tak dużo się mówi o gospodarce oszczędnościowej i dlatego moje pytanie było, czemu nie skorzystaliśmy z takiego dofinansowania. Natomiast jeżeli chodzi o koszt, to porównując z miastami, na przykład Międzyrzecz czterdzieści jeden tysięcy, gmina Wyszków dwadzieścia cztery tysiące, u nas siedemdziesiąt, to jest dużo.
Panie radny, chciałam tu powiedzieć, że za chwilę dokładną kwotę Państwu przedstawimy. Myślę, że nie tylko cena jest ważna w wyborze wykonawcy, jednakże nasz dokument został oceniony dość dobrze. Mamy odgłosy, że na przykład Świkatowo czy Pruszcz trzykrotnie musiały dokonywać poprawek samego dokumentu, więc nie zawsze tańsza firma jest lepszą firmą wykonująca dany dokument. Poza tym, nie pozyskując dofinansowania na P G N, mieliśmy otwartą furtkę na pozyskanie dofinansowania na działania z zakresu zadrzewienia, więc y, gdybyśmy starali się o dofinansowanie na P G N, nie moglibyśmy starać się o dofinansowanie na zadrzewienie, a o takie dofinansowanie starał się Wydział Rolnictwa i Ochrony, Ochrony Środowiska.
Więc y, musieliśmy jakoś wypośrodkować nasze działania. Poza tym na etapie, kiedy był ogłoszony konkurs, nikt na sto procent nie potrafił powiedzieć w Urzędzie Marszałkowskim, czy na pewno plan gospodarki niskoemisyjnej opracowany zgodnie z wymogami Wojewódzkiego Funduszu będzie dokumentem obligatoryjnym do konkursu. Wobec powyższego no, nie podejmowaliśmy takiego ryzyka, żeby ten dokument opracowywać. Dopiero kiedy te wytyczne zaczęły się klarować, a tak naprawdę o konieczności jakby oceny tego dokumentu przez Wojewódzki Fundusz i yy, opracowania go zgodnie z wytycznymi Wojewódzkiego Funduszu, to pojawiły się gdzieś yy, właśnie na etapie, kiedy my uchwalaliśmy P G N, czyli w październiku, w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku. Natomiast kwota dokładna, jaką... A, przepraszam bardzo, pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych. Jest różnica, przepraszam.
Czy te y, zmiany, które nam zaproponowano w listopadzie, są ujęte w tym nowym dokumencie? Ja wszystkiego co prawda nie, nie, nie zdołałam w tym krótkim czasie prześledzić, ale na przykład w tabeli pięćdziesiątej drugiej według starego dokumentu mieliśmy poprawić sto procent na dziewięćdziesiąt sześć szesnaście, a teraz ta tabela jest pięćdziesiątą czwartą i nadal jest sto procent. Czy w nowym dokumencie są naniesione zmiany, które były ujęte w erracie? Dziękuję.
Cały dokument jest dokładnie przeliczony i przejrzany przez Wojewódzki Fundusz, jest on zaakceptowany, więc łącznie z eratą, więc myślę, że tu są zmiany prawidłowo naniesione. Natomiast samą tą tabelę, no nie wiem, musiałabym ją przeliczyć, przeanalizować z firmą konsultingową, żeby pani powiedzieć, czy, yy, czy to teraz nie ma omyłki pisarskiej dziewięćdziesiąt sześć szesnaście, czy sto procent powinno być.
Dlaczego taka uchwała musiała zostać przez Radę przyjęta w pilnym terminie? O komentarz poprosiliśmy burmistrza Świecia Tadeusza Pogodę.
Jedna osoba została więcej zatrudniona w tym wydziale, będzie tymi wszystkimi sprawami się zajmowała.
Pozwala nam na złożenie projektu w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Gospodarki Niskoemisyjnej i no, oczywiście w ramach tych przedsięwzięć mogą być realizowane takie zadania jak termomodernizacja obiektów oraz przebudowa instalacji grzewczych, gdzie wykorzystywana jest duża ilość energii. Także ta sesja została zwołana dlatego, ponieważ no, były pewne uwagi do planu gospodarki niskoemisyjnej, który został uchwalony w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku, a żeby złożyć piętnastego, czyli jutro, projekt na termomodernizację obiektów oświatowych na osiedlu Marianki, Szkoła Podstawowa numer osiem i Gimnazjum numer trzy. No więc ten plan gospodarki niskoemisyjnej już musiał być aktualny i pozytywnie zaopiniowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
W punkcie interpelacje i zapytania został poruszony temat windy w urzędzie. Jej montaż ma przebiegać zgodnie z harmonogramem.
Stelaży stalowych i całego całego sprzętu. Już w dniu dzisiejszym będzie wykonany fundament, taka specjalna podmurówka, która będzie, na, na której będzie ten cała, cała konstrukcja stała. Także na pewno winda będzie gotowa zgodnie z umową w odpowiednim czasie. Ja teraz niedokładnie pamiętam, czy to do końca maja, czy to było osiem tygodni od podpisania umowy, ale oczywiście jest to zgodnie z planem i zgodnie z, z przyjętym harmonogramem.
Kończymy relację z osiemnastej sesji Rady Miejskiej w Świeciu i już dziś zapraszamy na kolejną.